Cześć, witajcie, tu MinecraftDyynia. Dzisiaj zaprezentuję, no nie zaprezentuję, to jest taki live, no nie live. Chciałbym dzisiaj wam powiedzieć, że mam do oddania 4 serwery Minecraft po 20, 1,20 slotów, 1,10 i 1 chyba 40. Tak, mam do oddania, jeszcze jeden mam 15, nie? Mam do oddania serwer. Jak chcesz go wygrać, to nie wiem, dzisiaj jest 21 marca 2013. W 1 kwietnia będzie losowanie, kto wygra te serwery. Wiecie, maszyna będzie losowała i kto wygra, ten jest zajebisty. I tu zależy, o ile slotów. Wylosujemy tak czwórkę i potem będziemy losować ile slotów. I to tak będzie trochę dziwne, ale no będzie live, bo będę zakładał. I to może by było na tyle. Jak chcesz wziąć udział, to daj subskrypcję, bo chcę mu zbierać na tym koncie, bo założyłem dzisiaj no, założyłem nowy profil na YouTube, MinecraftDyynia, to jest takie na mnie, tylko żeby oddać serwer. Co ja miałem jeszcze powiedzieć? To jak chcesz, to daj subskrypcję, bo za subskrypcję biorę te serwery i za subskrypcję, jak na tym profilu będzie około nie, no nie 16, 5000 subskrypcji, to prawie, no to dostaję serwer, nie, nie serwer, no jakby było 5000 subskrypcji, to tak, daję znów, jak będzie, dobra, sorry, się zamotałem, mam teraz 0 subskrypcji, bo dzisiaj założyłem i to będzie tak, że będzie dzisiaj, od dzisiaj się zaczyna, jak będzie 2000 subskrypcji, to następne kupię serwery i znów ogłoszę. No 2000, no coś około tego. I ten, jak potem będzie 2 i potem 5, tak ten, to będzie właśnie, złapałem chłopaka, co sponsoruje.
I tak to jakoś chcę dostać tych subskrypcji, kurde, subów. No dobra, i to było na tyle. Nie wiem. Tutaj już bym się żegnał. Cześć, trzymajcie się.